Witam, dziś zrobimy sobie moją wersję potrawy zwanej pilaw, a nowych widzów proszę od razu o subskrypcję mojego kanału, bo co tydzień dodaję około trzech nowych przepisów. Zapraszam! Co będziemy potrzebowali? Trzy cebule, u mnie białe i takie raczej bym zastosował. Został mi kawałek kopru włoskiego, też świetnie się nadaje. Jest tutaj cała ostra papryczka chili, jest smalec do smażenia, jest też masło. Dwie szklanki ryżu, cztery marchewki, ziele angielskie, e, przepraszam, liść laurowy, ziele angielskie. Tutaj mam jeszcze trzy kawałeczki e, kardamonu, czosnek, sól, pieprz, osiemset gramów karkówki, a z przypraw papryka słodka, garam masala, imbir, kminek, cynamon. Do tego jeszcze będzie nam potrzebne dwie szklanki wody, trzy maksymalnie. A jak to zrobię, to już pokazuję. A więc marchewkę pokroję sobie w paski, cebulę w piórka, yy, karkówkę w większą kostkę i kopr włoski też pójdzie w piórka, będzie pocięty. Więc na razie marchewka. Będą to paski około czterech centymetrów długości. Teraz zajmiemy się czosnkiem. Jego tylko obierzemy z tej wierzchniej powłoki tych. Czosnek obrałem z wierzchu i teraz zrobię coś takiego. Od dołu nakłuwam go widelcem. Ok. Drugi też trochę oczyszczę. Ta sama operacja. Ok. Tu jeszcze mam wcześniej wspomniany kardamon. On musi uwolnić nam swój aromat, a aromat jest zamknięty w środku. Więc coś takiego.
Ok. Mogę go jeszcze przeciąć na połowę. Świetna przyprawa, ja ją bardzo polecam. I tutaj mam dwie szklanki ryżu jeszcze. Ja go bardzo dokładnie wypłuczę. Tak długo będę go płukał, aż będzie po prostu czysta woda. A później zostawię go zalanego wodą. Nie zostawiamy ryżu, który po prostu sobie jest gdzieś wyłożony, opłukany. Będzie zalany wodą, woda będzie czyściutka, bo go dokładnie wypłuczę. Dobra, zabieramy się za gotowanie. Rozgrzewam dość mocno dużą patelnię z grubym dnem. Dodaję smalec. Na mocno rozgrzany tłuszcz dodajemy liść laurowy, ziele angielskie i kardamon. Dokładamy spokojnie łyżeczkę kminku całego. Chwilę podsmażamy, aż się uwolnią aromaty. W całej kuchni tej przyprawy super, super ładnie pachnie. Teraz wrzucam mięso. Nie wszystko od razu. Wrzucam po kawałku. Nie chcę stracić temperatury ee, smalcu. Nie chcę, żeby on, ta temperatura mi spadła. Mięso ma się ładnie pozamykać. Ok, chwilę smażymy. Za chwileczkę obrócimy wszystko, wymieszamy. Teraz jak mięso nam się smaży, możemy je dobrze posolić. Za chwileczkę je przewrócę. I jeszcze posolimy z drugiej strony. Z tego względu, że przyjdą warzywa, ryż, a to potrzebuje sól, żeby nie było jałowe. O, mięso puściło już trochę wody. E, teraz będziemy doprawiać to wszystko. Jest dwie łyżeczki papryki słodkiej, imbir, łyżeczka, cynamon. Tak. Ja dam taką kopiastą, bo lubię wieprzowinę z cynamonem, ale nie każdy to lubi, więc proponuję spróbować sobie może pół łyżeczki. Jak wam będzie smakowało, zawsze można będzie przy następnym daniu sobie wrzucić więcej. I garam masali, płaską łyżeczkę, nie chcę przesadzić z tymi smakami. Teraz to pomieszam.
Świetnie pachnie. Teraz sypię papryczkę chili. Wszystko z ziarenkami, będzie ostre, będzie, będzie to ostre, będą tu te fajne smaki jak cynamon, garam masala, ale też zbalansuje tutaj y, słodkością marchewka nam te, te danie, także ze spokojem. Ok. Teraz sypię cebulę wraz z koprem włoskim. Tutaj jest na górze kopr włoski. Lekko wymieszam. Niech to się wszystko razem teraz dusi. Mam nadzieję, że naczynie nam wystarczy tej wielkości. Mam jeszcze większe, ale bez pokrywki. A będzie potrzebna pokrywka. Ja to jeszcze posolę. Tak jak mówiłem, ryż, ryż potrzebuje tej soli, jak i cała reszta składników, które tutaj są. Ale głównie ryż, bo chodzi o to, żeby to miało fajne smaki, a jak brakuje soli, to, to jest po prostu kichano. Jak najbardziej pieprz. Grubo mielony, świeży. Nie żałujemy. To tak super pachnie, <laughs> naprawdę. Okej, smażymy dalej. Cebula już się zaczyna fajnie smażyć. W większości już jest podsmażona. Ja to teraz troszeczkę pomieszałem. Dodaję marchewkę. I chwileczkę będę ją dusił. Trzeba spróbować, jak smakuje kawałek mięska. Ono już jest, jest, jest na pewno dobre. Usmażone. Ale nadal musimy to dusić. Hmm, poezja. To będzie petarda, naprawdę. Jej. Cynamon, super. Dobra. Może podleję to delikatnie wodą. Tylko trochę. I dalej będę to dusił.
Ok, marchewka robi się już miękka. I teraz tak, o tym wariancie nie wspominałem. E, chciałem tutaj dodać w ogóle żurawinę. Taki był zamysł od samego początku. Nie mam. Nie kupiłem. Zastępuję ją rodzynkami. To jest też często bardzo stosowane. I jeszcze bardziej to podkręci te wszystkie smaki, doda słodkości. Ok, jeszcze chwilę duszę i za chwileczkę pokażę, co będziemy robili dalej. Więc ja już to próbowałem. Troszeczkę jeszcze brakuje soli. Jak tak jak wspominałem, ten ryż jeszcze nam wciągnie tą sól, więc ja potrzebuję jeszcze dosolić i to właśnie zrobiłem. Teraz z ryżu zlałem wodę. On już był zamoczony jakieś pół godzinki. Ja dodałem jeszcze sobie pół szklanki, także, yy, przepraszam, jedną całą szklankę, więc mam trzy szklanki ryżu opłukanego bardzo dobrze, czysta woda była i zalałem go wodą i tak zostawiłem i on jakieś pół godziny stał, on trochę tak jakby napęczniał, no jest taki troszeczkę inny, jest bardzo biały. Ja teraz to wszystko wyrównam, tak jak widać. Dołożę ryż. Równą, równą warstwę będę się starał dołożyć. Teraz tak, doleję trochę wody. Ok, ja myślę, że tyle wystarczy. Ten ryż ma być delikatnie przykryty wodą. Ona i tak nam ma odparować. Ale to za chwilę. Teraz ten czosnek podziurawiony. Jeden, drugi. I na wierzch powrzucam sobie gdzieniegdzie kawałki masła. Ok, teraz zmniejszam gaz na minimum. Pokrywka. Ja myślę pół godziny.
Pół godziny będę to tak mniej więcej dusił. Ale dokładny czas powiem na końcu, jak już to danie będzie gotowe. Więc teraz spokojnie czekamy. Gaz jest na minimum, nic się nie stanie. Wody jest dosyć dużo. Na dnie mięsko fajnie dojdzie, będzie mięciutkie. Ryż powinien wciągnąć nam całą tą esencję z tej, z tego płynu i będzie naprawdę petardowe danie. U mnie minęło, zaraz wam powiem dokładnie, czterdzieści osiem minut, jak to duszę. W międzyczasie dolałem odrobinkę wody, to było mniej jak pół szklanki. I teraz zobaczymy, jak to wygląda. Ja już to wyłączę w tym momencie. Proszę zobaczyć. Ryż się nie klei. Ziarenka są osobno, tak jak to powinno być. Super. Oczywiście teraz powinienem spróbować. Wręcz muszę. Przepyszny ryż, taki bardzo fajny. Ziarenka się nie kleją, jest tak jak powinno być. Świetnie smakuje z tym cynamonem, z tymi wszystkimi przyprawami. Robi to mega robotę. Teraz co dalej musimy z tym zrobić? Wyciągnę tylko czosnek. I całość trzeba od dołu przemieszać. Tak jest. I to wszystko. Teraz można przykryć. Ten ryż jeszcze dojdzie. I danie jest gotowe. Ja Wam gorąco polecam. Jest tu dużo mięcha, dużo ryżu. Naprawdę aromatyczne, esencjonalne, wspaniałe danie. Więc co więcej, jeśli Wam się film podobał, dajcie łapkę w górę, napiszcie komentarz i widzimy się w następnym filmie. Pozdrawiam.